Uwielbiam podróżować i poznawać nowych ludzi, więc praca w branży turystycznej jest spełnieniem moich marzeń. Praktyki zawodowe odbywamy na promach firmy Unity Line. Możemy sprawdzić nasze siły na stanowiskach takich jak recepcja hotelowa, restauracja hotelowa, informacji oraz obsługi pięter. Pracodawca przygotował również dla nas kursy barmańskie, animacji czasu wolnego oraz carvingu, czyli rzeźbienia w owocach. Po ukończeniu szkoły i zdanym egzaminie zawodowym możemy ubiegać się o certyfikat Europass, który ułatwia nam znalezienie pracy w kraju i za granicą.
Dzień dobry, przepraszam bardzo, ale ten klucz kolejny raz nie działa.
Dobry wieczór.
To jest druga taka sytuacja już podczas tego rejsu.
Przepraszamy bardzo. Musiała pani blisko telefonu trzymać klucz.
Bardzo prosimy zrobić to jak...
Niestety tak się
No ale wie pani, w torebce damskiej jest ciężko trzymać daleko z telefonu.
Ja rozumiem, naprawdę rozumiem wszystko, ale to jest niezależne od nas.
Dobrze, proszę się postarać szybko zrobić nam nowy klucz, bo nam się śpieszy bardzo, dobrze?
Oczywiście ja już zaraz zakoduję klucz i zaraz państwu go... Oto państwo klucz. Myślę, że teraz już nie będzie żadnego problemu. Życzę miłego dnia.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Uczniowie na naszym promie pod okiem profesjonalistów uczą się prawidłowej pracy w dziale turystycznym i hotelarskim.
Słuchajcie, te wzory, co robicie serwetek, są wzorami serwetek lunchowych. Kasper, pozwól tutaj. Malutkie szkolonko co do serwetek. Na kolację robimy wzór troszeczkę inny. Zaginamy jeden róg, drugi odwrotnie. To nasza firma współpracuje ze szkołą turystyczną z Polanicy-Zdrój od ponad 10 lat. Przez ten okres na naszych promach odbyło praktykę ponad 600 praktykantów. Praktykant jest traktowany jako pracownik, czyli jest określony czas, aby posprzątać kabinę, nakryć stół, obsłużyć pasażera, grupy, czy podać drinka panu w barze. To jest troszeczkę inaczej, bo w szkole robi się to na sucho, czy to podaje się drinka koledze, tak, żeby się uczyć, jak się trzyma tacę, a tutaj jest też jakiś stres, jest to przy gościu, może być to gość obcojęzyczny, czy trzeba użyć jakiegoś języka obcego, gdzie jest jakaś bariera, aby to powiedzieć. Próbujemy tą barierę przełamać i pokazać, jak to faktycznie wygląda.
Pracodawca funduje stypendia dla najlepszych uczniów, a w wakacje każdy z nas może wyjechać na płatny staż za granicę. Sama byłam 2 razy i polecam.
Utworzenie szkoły na potrzeby turystycznego rynku pracy. Taki był zamysł. Przede wszystkim trzeba było zbadać, na co czeka pracodawca, na jakich absolwentów czeka, czego oczekuje od szkoły. Później w odpowiedzi na oczekiwania pracodawcy musieliśmy stworzyć program nauczania, a przede wszystkim warunki, w których można będzie realizować kształcenie zawodowe.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry. Kochanie.
Witam Pana również.
Dzień dobry. Ja dzwoniłem w sprawie tej wycieczki.
Państwo Lech, tak?
Tak.
Tak. Zgadza się, dobrze. Przygotowałam dla Państwa kilka ofert z naszej katalogu.
Aha, aha.
Proszę spojrzeć.
To był ten hotel, tak?
Hotel Sany, tak.
No, wow.
W Egipcie. Genialna okolica, przepiękna plaża, spokój, cisza, czysto.
Wow. Jakie palmy?
Nie. Odpada, kochanie.
Jak to nie?
Chciałam spokój, wyciszyć się, a to zaraz przy plaży, dużo ludzi. Nie. Nie wyciszymy się, kochanie, na pewno się nie wyciszymy.
Powiem Państwu, że plaża jest zarezerwowana tylko dla gości hotelowych, więc nie ma szans, żeby ktoś z zewnątrz po prostu wszedł i hałasował.
No widzisz.
Nie, nie jestem zdecydowana.
No niby tak, no. Mówisz.
Nie, kochanie, zdecydowanie nie.
A może pani coś innego znaleźć?
Oczywiście, nie ma problemu. Proszę tutaj spojrzeć może. Zaraz tutaj był hotel.
A ten?
O, świetny.
A ten może być?
Nie polecam państwu.
Ale przecież, no, jak to? Przecież...
Wiele gości, którzy powracało z tego hotelu, są niezadowoleni. Jest nie do końca czysto w nim.
Nie, to nie.
Nie, to odpada
Nie, to zdecydowanie.
Więc dlatego państwu
zdecydowanie.
Oj, dobrze, że pani powiedziała. No.
naprawdę nie polecam. Ale myślę, że mam dla państwa najlepszą ofertę, jaką mamy.
Ła, świetny.
Proszę zobaczyć.
Wow.
Chorwacja, hotel
No.
Dobrze, Marlena, mowa ciała bardzo dobra. Uśmiech, kontakt wzrokowy. Mało przekonywujące jest to. Musisz więcej szczegółów, więcej informacji udzielić. Musisz tak to zrobić, żeby oni byli przekonani, że tam byłaś, widziałaś i warto pojechać. Symulacyjne biuro podróży to jedna z pracowni szkolnych, w której uczniowie przygotowują się do odbywania praktyk zawodowych. W szkole uczniowie mają możliwość również ukończenia różnych kursów. Są to m.in. kurs ratownika, kurs udzielania pierwszej pomocy medycznej dla dzieci i dla dorosłych, wychowawców kolonii, baristy, barmana, a także kurs prawa jazdy.
Szkoła musi być użyteczna dla ucznia, ale nadrzędnym jej celem jest przygotowanie kadr na potrzeby rynku pracy. Żaden uczeń, absolwent tej szkoły nie może być bezrobotną osobą. On nie będzie bezrobotną wtedy, kiedy szkoła go dobrze przygotuje. Przede wszystkim musi być dostosowany program kształcenia zawodowego do oczekiwań rynku. Jeżeli pracodawca mówi, że dla niego nie jest aż tak bardzo ważna teoria, ale przede wszystkim umiejętność zastosowania tej teorii w praktyce, to my musimy wdrożyć ucznia do czynności zawodowych.
Dzisiaj, moi drodzy, na lekcji omówimy sobie nakrycie à la carte rozszerzone.
Zrobiliśmy specjalistyczne pracownie po to, by nauczyć młodzież zauważania potrzeb drugiego człowieka i odpowiadania na te potrzeby działaniem. To jest bardzo trudne zadanie. Nie można uczyć zawodu za biurka, za katedry i wtedy, kiedy uczeń siedzi w ławce. Tworzenie profesjonalnej szkoły z jednej strony wymaga zasobów materialnych, czyli pieniędzy. Muszą być jeszcze ludzie ze swoją wiedzą, ze świadomością potrzeb pracodawców wobec uczniów i szkoły. Stąd nasi nauczyciele odbyli czterotygodniowe staże. 20 nauczycieli pracowało tak jak uczniowie na praktykach i na tym polega spójność szkoły zawodowej z rynkiem pracy.
Po ukończeniu Regionalnej Szkoły Turystycznej można pracować w turystyce, w biurach turystycznych, będąc pilotem wycieczek zagranicznych czy przewodnikiem, a także zajmując się sprzedażą usług turystycznych.
Jeżeli chciałbyś pracować w przyszłości na turystycznym rynku pracy, wybierz naszą szkołę. Ona naprawdę przygotuje cię w sposób profesjonalny do tego, co będziesz robił w przyszłości.
Regionalna Szkoła Turystyczna w Polanicy-Zdroju to szkoła dla rynku pracy.
Gimnazjalista. I ty możesz wybrać swój wymarzony zawód.
Zapraszamy!